Dzień dobry Państwu, nazywam się Piotr Duchliński, jestem pracownikiem naukowo-badawczym w Instytucie Filozofii Akademii Ignatianum w Krakowie, kierownikiem Katedry Etyki Ogólnej i Stosowanej, a także kierownikiem projektu Promocja i Popularyzacja Kapitału Chrześcijańskiego. Jest to nowy projekt, który udało nam się zdobyć w zeszłym roku. I ten projekt adresowany jest w pierwszej kolejności do wszystkich nauczycieli, którzy uczą etyki na różnych poziomach kształcenia edukacyjnego. Szanowni Państwo, z nauczaniem etyki w Polsce, jak dobrze wiecie lub nie wiecie, było różnie. Przez wiele lat zastanawiano się, czy w ogóle przedmiot etyki, czy taki przedmiot jak etyka powinien być wprowadzony do szkoły. Dyskutowano, debatowano, pisano podręczniki, spotykały się gremia, zastanawiano się, ile godzin ma być przeznaczone na etykę, jedna czy dwie, kto tej etyki ma uczyć, katecheta, świecki, ksiądz. Zastanawiano się, czy ma być to etyka neutralna światopoglądowo, czy nieneutralna światopoglądowo. Jak to, proszę Państwa, bywa w polskiej rzeczywistości, spór o etykę stał się taką wojną plemienną bez rozstrzygnięcia. Kolejne lata mijały, czas uciekał, a etyki w szkole jak nie było, tak nie było. Sytuacja zmieniła się od zeszłego roku, gdzie decyzją ministerstwa etyka została wprowadzona jako przedmiot obowiązkowy. I tu oczywiście też pojawiły się dyskusje, jaka to ma być etyka, kto tej etyki ma uczyć. I właściwie powróciliśmy do tej debaty, która miała miejsce wiele, wiele lat temu. Proszę Państwa, ten projekt audiowizualny w całej mierze dotyczący promocji kapitału etycznego chrześcijaństwa, który skierowany jest właśnie do Was jako do nauczycieli uczących etyki, też już w punkcie wyjścia ma charakter taki kontrowersyjny. Ja dokładnie zdaję sobie sprawę i nawet już widzę to, ile osób może być niezadowolonych, nieukontentowanych moją wypowiedzią, że mogą się tu posypać różne krytyczne komentarze, po co w ogóle nauczyciele mają uczyć etyki chrześcijańskiej ludzi młodych, po co ludzi indoktrynować, że to jest taka etyka nieneutralna światopoglądowo. Już wyobrażam sobie właśnie te różne głosy krytyki, różne komentarze, które pod tymi moimi słowami mogą być wypowiedziane. Niezależnie od potencjalnej krytyki, dyskusji i tego, co wywoła w wielu słuchaczach to, co teraz mówię, warto w moim najgłębszym przekonaniu promować chrześcijański kapitał etyczny. Teraz jest pytanie, w jaki sposób ten chrześcijański kapitał etyczny można promować. Zacznijmy od tego, proszę Państwa, co to jest ten kapitał etyczny chrześcijaństwa. To jest pewna tradycja. To jest pewna tradycja, w którą my dziś, żyjący w XXI wieku, chcemy wejść w pewien dialog. Tradycja jest żywa, piękna i inspirująca. Nie chcemy jej traktować jako tradycji skonstruowanej z różnych formułek, które trzeba powtarzać, uczyć się na pamięć, wpajać młodym ludziom te formułki. Natomiast chcemy z tą tradycją nawiązać żywy dialog. Ale żeby to zrobić, musimy sobie uświadomić kilka rzeczy. Po pierwsze, ten chrześcijański kapitał etyczny jest wewnętrznie bardzo zróżnicowany, niejednolity, zawiera wiele różnych koncepcji, podejść, modeli. Po drugie, żyjemy w XXI wieku, który jest wiekiem niesamowitych osiągnięć naukowych i technologicznych. Współczesny naukowy obraz świata coraz bardziej kształtowany jest przez nauki kognitywne, neurobiologię i wiele innych nauk szczegółowych. I po trzecie, wynika z tego, że nasza sytuacja hermeneutyczna jest zupełnie inna niż tych, którzy 50 lat temu czy 30 lat temu zmagali się z chrześcijańskim kapitałem etycznym. Musimy sobie uświadomić to, w jakiej sytuacji my dzisiaj żyjemy. Wielu narzeka i utyskuje, że nie ma dobrych i sprzyjających warunków do rozwoju etyki i filozofii chrześcijańskiej, że współczesna kultura i światopogląd ma charakter naturalistyczny, że młodzież się laicyzuje, że ciągle ktoś atakuje chrześcijaństwo, że nie ma tej przestrzeni, a to, że trzeba chrześcijaństwa bronić. Proszę Państwa, wydaje mi się, że są to głosy przesadzone. Chrześcijaństwu nigdy nie było dobrze. 50-30 lat temu zawsze były problemy. Zawsze w kulturze było coś niesprzyjającego, żeby etykę chrześcijańską rozwijać. I co z tego, że dominującymi trendami są dzisiaj naturalizm, czy materializm, czy inne różne kierunki, które są z chrześcijaństwem niezgodne. Naszym zadaniem jest uświadomić sobie tę współczesną sytuację, w jakiej my się znajdujemy. Zrozumieć tę sytuację i z perspektywy tego naszego horyzontu starać się uprawiać chrześcijańską etykę. Jak ja sobie wyobrażam w ogóle takiego nauczyciela, który stara się młodym ludziom przekazać taki chrześcijański kapitał etyczny? Po pierwsze, etyki chrześcijańskiej, gdziekolwiek ona byłaby nauczana, czy na uniwersytecie, czy w akademii, czy w szkole, nie należy uczyć za pomocą ognia i miecza.
Nie należy uczniów indoktrynować, wkładać im do głowy etyki chrześcijańskiej jako jedynej słusznej i ostatecznej doktryny moralnej. Nie należy też stosować różnego rodzaju straszaków, figur retorycznych, których celem byłoby odstraszenie młodych ludzi, a nie przyciągnięcie ich do chrześcijańskiego kapitału etycznego. Ktokolwiek stosuje takie metody, ten przeważnie bardzo lękowo podchodzi do rzeczywistości i wielu w etyce chrześcijańskiej dzisiaj chciałoby widzieć taką zamkniętą, oblężoną twierdzę. Tutaj my siedzimy sobie w twierdzy, tutaj dookoła świat współczesny, różne naturalizmy, genderyzmy, postgenderyzmy i innego różnego rodzaju koncepcje, a my tu zamknięci w tej twierdzy siedzimy sobie, no i co? I teraz mamy taką strategię. Albo sobie siedzimy w tej twierdzy i czekamy, aż to wszystko dookoła się skończy. I tutaj, że tak powiem, dla tych wszystkich, którzy mają takie nadzieje, powiem: nie, nie skończy się i perspektywa siedzenia sobie wygodnie w takiej oblężonej twierdzy do niczego nie prowadzi. To jest perspektywa czasowa. Wcześniej czy później wszystkie oblężone twierdze będą musiały skapitulować, jeśli nie wejdą w żywy twórczy dialog z otoczeniem. Druga perspektywa właśnie, która jest inna niż perspektywa takiej oblężonej twierdzy, to jest perspektywa twórczego dialogu, czyli otwarcie chrześcijańskiego kapitału na myśl współczesną i próba dyskutowania z naturalizmem, z koncepcjami gender, z koncepcjami postgender, czy z innymi różnymi współczesnymi nurtami, które są różne od chrześcijańskiego kapitału etycznego. Bo proszę Państwa, wasi uczniowie, którzy przyjdą na etykę, będą wywodzili się z różnych środowisk. Będą za nimi stały różne doświadczenia, różne sytuacje, odmienne przekonania. I wy musicie Państwo, drodzy, jeśli chcecie dotrzeć do tych ludzi, wpierw ich zrozumieć. Być może będzie tak, że oni przyjdą i będą mówili zupełnie coś innego niż to, co wy wierzycie. Ale właśnie wobec takich ludzi trzeba wykazać niesamowitą empatię i poznawczą, i emocjonalną, żeby najpierw starać się zrozumieć tego młodego człowieka, który przychodzi i ma inne przekonania moralne ode mnie. To nie jest tak, że my będziemy w stanie wejść w buty tego młodego człowieka. Nie, bo to nigdy nie jest możliwe. Ale musimy na tyle, na ile to jest możliwe, empatycznie starać się zrozumieć, co ten młody człowiek przynosi, jakie doświadczenia, jakie przekonania, jakie myśli i jakie emocje towarzyszą temu wszystkiemu. Inaczej nie będziemy w stanie nawiązać dialogu, bo tylko poprzez dialog będziemy w stanie przekazać ten chrześcijański kapitał etyczny. I tutaj przyjdą różni ludzie, tacy, którzy będą chcieli o tym kapitale słuchać, Tacy, którzy będą otwarci i tacy, którzy będą zamknięci, być może tacy pozostaną. I im też trzeba dać wolny wybór, wolną rękę. Jeśli ktoś chce iść za wytycznymi chrześcijańskiego kapitału etycznego, to niech idzie. Jeśli ktoś nie chce, nigdy nie należy go zmuszać, zastraszać, krytykować, deprecjonować, etykietować, czy też stawiać w kącie i pokazywać, ty jesteś różny, inny od nas, bo masz inne przekonania niż my, to jesteś gorszy. Nie tędy droga, proszę Państwa. Chrześcijański kapitał etyczny lansuje też pewne postawy. Ja sobie tak też wyobrażam nauczyciela, który przekazuje taki chrześcijański kapitał etyczny młodemu człowiekowi, jako kogoś, kto wyposażony jest w pewne postawy wobec tych młodych ludzi. To są przede wszystkim postawy zrozumienia, empatii, cierpliwości, życzliwości, dialogu z tymi właśnie, którzy dzisiaj myślą inaczej, którzy mają inne przekonania, inny zasób doświadczeń, prawda? Inne zasoby poznawcze, emocjonalne. To jest zadaniem państwa, żeby, jak to się mówi, zdiagnozować swoich uczniów. Uważam, że taka otwarta perspektywa podejścia do chrześcijańskiego kapitału etycznego jest z punktu widzenia kulturowego i światopoglądowego znacznie bardziej obiecująca niż perspektywa zamkniętej, oblężonej twierdzy. Ja rozumiem, proszę Państwa, tych, którzy się boją, którzy odczuwają lęk przed różnymi wyzwaniami współczesności. Ja rozumiem, że dla nich takim wyjściem będzie zamknięcie się w takiej oblężonej twierdzy i strzelanie od czasu do czasu z różnych dział, czy to do naturalistów, czy to do koncepcji gender, czy koncepcji postgender, czy do transhumanizmu, a nuż może w kogoś się tam utrafi. Nie, nie utrafi się. Nie, nie utrafi się. Postawa zamkniętej, oblężonej twierdzy wcześniej czy później skończy się dla chrześcijańskiego kapitału etycznego tragicznie. Zostaniemy całkowicie zmarginalizowani i odsunięci. Jeśli chcemy być w obiegu, musimy być równymi partnerami w dyskusji z tymi właśnie, którzy myślą inaczej, którzy reprezentują inne stanowiska. I tego też mamy uczyć naszych uczniów, studentów, żeby potrafili być równymi partnerami w dyskusji. To jest, proszę Państwa, bardzo ważne i bardzo kluczowe. Dlatego promując chrześcijański kapitał etyczny, promujemy nie tylko wiedzę, umiejętności, kompetencje, ale promujemy też pewne postawy, które Poprzez internalizację mają umożliwić nauczycielom właściwe podejście do uczniów i właściwe realizowanie procesu dydaktycznego, w którym tym uczniom będzie przekazywana nie tylko wiedza etyczna. Ważna jest też postawa nauczyciela. To jest może nawet jeszcze bardziej ważniejsze niż samo takie suche przekazywanie wiedzy, bo uczenie etyki, proszę Państwa, zwłaszcza w szkole, nie polega tylko na tym, że będziemy przekazywać wiedzę, definicje, formułki, streszczenia. Nie, tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby przekazując tę wiedzę, kształtować w uczniach pewne postawy, postawy moralne, postawy obywatelskie, bo to przecież ci uczniowie będą kiedyś tworzyli tak zwane społeczeństwo obywatelskie, z którym my w Polsce mamy totalny problem. Nie jesteśmy społeczeństwem obywatelskim. Niestety, może jakieś 5-7% gdzieś tego społeczeństwa obywatelskiego jest. Teraz całkowicie mówię dane statystyczne wyssane z palca, opieram to tylko na swoich obserwacjach, ale w mojej ocenie mamy problem, dlatego że to społeczeństwo w Polsce nie ma zinternalizowanych właściwych wartości obywatelskich, a ja uważam, że chrześcijański kapitał etyczny niesie ze sobą takie wartości, które mogą być zinternalizowane, przyjęte, wprowadzone w praktykę i to jest bardzo ważne zadanie, żeby nauczyciele kształtowali społeczeństwo przyszłości. I chrześcijański kapitał etyczny ma w sobie pewną moc kształtowania takiego właśnie społeczeństwa przyszłości opartego na wartościach i społeczeństwa, które będzie w stanie dialogować z tymi innymi, którzy myślą inaczej. Tu nie chodzi, żeby kształtować chrześcijański kapitał etyczny na zasadzie wykluczania. Jak nie z nami, to przeciwko nam. Nie. Nie chodzi o takie polaryzowanie. Etyk nie jest kimś, kogo zadaniem jest podtrzymywanie wojny plemiennej. Etyk ma być ponad wojną plemienną, ponad wojną polityczną. Etyk ma być kimś, kto pokazuje ograniczenia jednej i drugiej strony. Mówi stop, zatrzymajcie się, bo ten konflikt donikąd nie prowadzi. Zadaniem etyka nie jest podgrzewanie atmosfery społecznej, nie jest dzielenie, nie jest polaryzowanie, nie jest utwierdzanie jednego plemienia albo drugiego. Tak, słuchajcie, wy macie rację, tamci racji nie mają, to są ci źli gorsi i trzeba ich odczłowieczyć i koniec. Nie. Nie na tym polega zadanie etyka chrześcijańskiego. Etyk chrześcijański to jest właśnie ktoś taki, kto promując chrześcijański kapitał etyczny mówi: słuchaj, myślisz inaczej ode mnie, ja cię szanuję, chcę poznać twój obraz świata, chcę poznać twoje przekonania, chcę doświadczyć twoich emocji, które z nimi są związane. Powiedz mi o tym, chcę to zrozumieć. Dlaczego myślisz inaczej niż ja? Chrześcijaństwo zawsze stawia sobie na celu afirmację godności drugiego człowieka.
Co to jest za etyka chrześcijańska, która uderza w godność drugiego człowieka, nawet tych, którzy myślą inaczej? Nie może być na to miejsca. I właśnie wy, drodzy nauczyciele, macie za zadanie uczyć swoich podopiecznych takiej właśnie postawy szacunku dla godności drugiego człowieka. I ten szacunek dla godności drugiego człowieka objawia się w pierwszej kolejności w szacunku dla przekonań, które druga osoba żywi. Nawet jeśli to są przekonania inne od moich, to nawet bardzo dobrze. Wyobraźcie sobie Państwo, jakbyśmy żyli w społeczeństwie ujednoliconym, że wszyscy wyznawaliby takie same przekonania i mieli takie same odczucia moralne. Może niektórzy by tak chcieli, ale takiego społeczeństwa nie będzie. Jeśli ktoś myśli, że przyjdzie taki moment, że etyka chrześcijańska będzie królowała i że będzie jedynym uniwersalnym systemem moralnym, nie, nie przyjdzie taki moment i etyka chrześcijańska nie będzie nigdy dominującą etyką, dominującą wykładnią moralności, według której żyłoby całe społeczeństwo. Ci, którzy by tak chcieli, którzy biją wielkie dzwony, będą bić w te dzwony do końca i tego dzwonienia nikt nie usłyszy. Etyka chrześcijańska zawsze będzie jedną z wielu propozycji, z jakimi styka się współczesny młody człowiek. I tego musimy wszyscy się uczyć i tego musimy uczyć młodych ludzi, że żyjemy w społeczeństwie pluralistycznym, heterogenicznym, gdzie dominuje wiele różnych podejść aksjologicznych, koncepcji i ten stan rzeczy się nie zmieni. Ci, którzy próbują zaklinać rzeczywistość, bardzo mocno ją przeważnie zniekształcają pod wpływem żywionych lęków wobec tej rzeczywistości. Ale to, jak to mówi się w slangu młodzieżowym, to jest krótka piłka. Zderzenie ze ścianą jest bardzo bolesne. Nie da się zmienić rzeczywistości kulturowej i społecznej. Nie da się zatrzymać pewnych zmian, które już się zadziały. To my musimy te zmiany zrozumieć i przygotować. Jako etycy chrześcijańscy, jako nauczyciele etyki chrześcijaństwa, adaptacyjną odpowiedź do tych wyzwań, z którymi się mamy mierzyć. To nie może być odpowiedź na zasadzie przeczekajmy, będzie lepiej, rzućmy parę zaklęć, słów, to się to może zmieni. Nie, nie zmieni się. Zamknijmy się w oblężonej twierdzy, to może jakoś tam cieplutko sobie przeczekamy i przyjdzie jakiś cud i coś się zmieni. Nie, nie zmieni się. To się nie zmieni. Problem tego, że my jako etycy chrześcijańscy, my się musimy zmienić. To my musimy zrozumieć, w jakiej rzeczywistości żyjemy, jaka ta rzeczywistość jest, według jakich prawideł funkcjonuje i jak inni ludzie myślą i co czują. Dopóki tego nie zrobimy, Nie będziemy w stanie sensownie wystartować z naszym własnym kapitałem, kapitałem etycznym, który, tak jak mówię, oparty jest na pewnych uniwersalnych wartościach, które mogą stanowić platformę porozumienia się również z tymi, którzy myślą inaczej, którzy przyjmują inne systemy aksjologiczne. Dlatego, że niektóre wartości które proponuje chrześcijaństwo, na przykład wartość życia, to nie jest tylko wartość religijna. We wszystkich kulturach ceni się w jakiś sposób życie i można o tym rozmawiać, można o tym dyskutować, prawda? Bo <clears throat> uważam, że chrześcijaństwo pojmowane właściwie może stanowić taką platformę spotkania wielu różnych świadectw, wielu różnych aksjologii. Możemy szukać tego, co nas łączy. Wielu szuka tego, co nas dzieli. Ale jeśli szukamy tylko tego, co nas dzieli, zaczynamy budować mentalność getta, gdzie bardziej niż racjonalne argumenty liczą się nasze emocje, uprzedzenia, stereotypy i licytacja dorobków szkół. Kto co lepiej, kto co gorzej. Nie, nie o to właśnie chodzi. Nie o to chodzi, żeby się licytować. Kto jest bardziej etykiem chrześcijańskim, kto nim nie jest. Bo i tak w tym środowisku takie licytacje mają miejsce. Nie licytujmy się, starajmy się dostrzegać, co nas łączy z innymi, jakie wspólne wartości możemy budować wobec tego świata, w którym pełno jest cierpienia, przemocy, wojny, niesprawiedliwości. Szukajmy wspólnych wartości, które nas łączą, a nie które nas dzielą. W ten sposób będziemy mogli zrealizować ewangeliczne przesłanie o budowaniu kultury pokoju, a nie kultury antagonizmu. I właśnie młodych ludzi na różnych szczeblach rozwoju edukacyjnego trzeba właśnie uczyć kultury pokoju, poszukiwania wspólnych wartości z tymi, którzy myślą inaczej, a nie antagonizowania. Nie można wprowadzać wojny plemiennej tam, gdzie są młodzi ludzie. Nie można ich ustawiać na torach wojny plemiennej i pokazywać im, słuchajcie, ci mają rację, ci racji nie mają, idźcie z tymi, a z tamtymi nie. Jeśli tak będziemy budować społeczeństwo przyszłości, to wszyscy będziemy kiedyś jego ofiarami. Wojna plemienna nigdy do niczego dobrego nie doprowadzi. Natomiast etyk, nauczyciel etyki ma za zadanie pokazywać, że mamy szukać wspólnych wartości. Tego, co nas dzieli, a nie tego, co nas łączy. Szukajmy tego, co nas spaja.
Uczmy się pięknie różnić. Nauczmy młodych ludzi, tych, których uczymy etyki, żeby się potrafili pięknie różnić, żeby potrafili bronić swoich własnych przekonań moralnych, swojej własnej tradycji etycznej. Ci, którzy chcą bronić kapitału etycznego chrześcijaństwa, niech go bronią, tylko niech to robią w sposób właściwy. I nauczyciele etyki mają właśnie pokazać tym młodym ludziom, jak oni mają bronić tego kapitału etycznego chrześcijaństwa, jak mają dyskutować, argumentować. Nie na zasadzie przemocowego narzucania, ośmieszania, wyszydzania, wytykania, że ktoś myśli inaczej, ktoś jest inny. Etyka chrześcijańska ma trochę problem z tą kategorią inności. Ona jest bardzo szeroka dzisiaj, nie chcę tutaj wchodzić w dyskusję, żeby ją tłumaczyć. Ale lęki przed innością prowadzą do tego, że my się zamykamy. I nie potrafimy powiedzieć nic pozytywnego to, co mamy, poza atakiem na inność. Jezus w Ewangelii, tak jak ja to rozumiem, szedł do tej inności. Cała Ewangelia jest naznaczona akceptacją inności. I etyk chrześcijański, nauczyciel etyki, ma starać się pokazywać pozytywnie, jak akceptować inność, jak starać się ją zrozumieć. Proszę Państwa, przed nami bardzo duże wyzwanie. Promocja chrześcijańskiego kapitału etycznego. Zachęcam wszystkich Państwa, nauczycieli i nauczycielki, do zajrzenia na stronę naszego projektu, która znajduje się na stronie Akademii Ignatianum w Krakowie. Jeśli Państwo macie taką ochotę, zapoznajcie się z materiałami audiowizualnymi, które co miesiąc są tam umieszczane, bo uważam, że one mogą stanowić pewną cenną pomoc dla waszej dydaktyki, dla uczenia etyki różnych grup młodych ludzi. Staramy się Państwa wesprzeć w tym procesie edukacyjnym, pokazując, jak bez kompleksów przekazywać młodym ludziom chrześcijański kapitał etyczny. W ramach różnych podcastów, webinariów, szkoleń, filmików promocyjnych będziemy również pokazywać Państwu nasz dorobek naukowy w zakresie etyki, który został wypracowany tutaj właśnie w Instytucie Filozofii Akademii Ignatianum. A mamy, proszę Państwa, się czym pochwalić. Ze środowiska tutaj Akademii Ignatianum, ze środowiska krakowskich jezuitów wywodził się ksiądz profesor Tadeusz Ślipko, który jest jednym z nestorów, number one polskiej etyki chrześcijańskiej. My dzisiaj tutaj w ramach Centrum Etyki Chrześcijańskiej, Katedry etyki staramy się rozwijać w otwartym dialogu z etyką współczesną myśl księdza profesora Tadeusza Ślipki. Pamiętam jedną z rozmów, jaką odbyłem przed śmiercią z księdzem profesorem Tadeuszem Ślipką, właśnie na temat jego etyki. Profesor mówił, że na dziś jego etyka nie jest skończona. Ona wymaga ciągłego przepracowania, ciągłego przemyślenia, właśnie w konfrontacji, w dyskusji ze współczesnymi koncepcjami etycznymi. I to staramy się robić. Staramy się wychodzić naprzeciw tym koncepcjom, staramy się z nimi dyskutować w duchu poszukiwania tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli. I przesłaniem tej promocji całego tego projektu jest właśnie to. Dążmy do fundamentu, ale unikajmy fundamentalizmu. Szukajmy tego, co nas łączy, a nie tego, co nas dzieli. Starajmy się pięknie różnić, a nie żyć w opresyjnych, zamkniętych twierdzach. Tylko w ten sposób będziemy mogli bez kompleksu pokazywać młodym ludziom piękno i bogactwo chrześcijańskiego kapitału etycznego, jeśli najpierw my sami przepracujemy własne lęki, własne kompleksy przed światem współczesnym. A niestety innego świata nie ma. Mamy taki, który jest, który będzie, w którym mamy żyć i mamy bez kompleksów bronić swoich własnych przekonań moralnych. Zapraszam Państwa do odwiedzenia strony, do uczestnictwa w naszym projekcie i do śledzenia tego, co się dzieje. Bardzo serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do zobaczenia.